Zbliżając się do nowego sezonu ochrony, zapraszam Państwa do zapoznania się z dwoma nowymi produktami w ochronie warzyw i ziemniaków. Pierwszym z nich jest Divexo. Divexo składa się z ametoktradyny oraz propamokarbu. Produkt stosujemy w uprawie ziemniaka i pomidora przeciwko zarazie ziemniaka oraz w uprawie cebuli i czosnku przeciwko mączniakowi rzekomemu. Stosujemy go dwa razy w sezonie w dawce dwa litry na hektar. Drugim produktem, który również od tego roku będzie dostępny, jest produkt Cabrio Max. Cabrio Max to pak fungicydowy składający się z dwóch produktów. Pierwszym z nich jest Zampro Pro, drugim jest Elitena. Jest to pak, który w swoim składzie dzięki czterem substancjom aktywnym, ametoktradynie, fosfonianu potasu, piraklostrobiny i boskalidowi będzie chronił plantację ziemniaków przeciwko zarazie ziemniaka i alternariozie. Produkt będziemy stosować w dawce Zampro Pro dwa i pół litra plus zero przecinek dwadzieścia pięć kilograma Elitena. Produkt możemy stosować dwukrotnie w trakcie sezonu. Szczególnie polecamy go na pierwsze zabiegi w ochronie. Po więcej informacji zapraszam Państwa do naszych social mediów oraz do kontaktu z naszymi przedstawicielami handlowymi.